Cześć, siemano, witam was serdecznie, moi kochani, to ja Zajączek. Po 8 dniach znowu zagramy sobie w Warzona. To dajcie tam subskrypcję, lajka, komentarz, powiadomienie, dzwoneczek i te inne pierdy. A my właśnie zaraz widzimy się na dole. <coughs> Nie. Poli i UKG. O, dobra. Co my tu mamy? Nic nie mamy ciekawego. Zmienimy sobie od razu. Dobra, coś my tu mamy. Załadujemy od razu Kevlar. Czy tu coś... Ikarusa wolę bardziej. TAQM. Ponoć bardzo OP broń, jak się ją zrobi. Gdzie my będziemy lecieć?
Ja nie wiem.
Chciał mnie dojechać. Dobrze. Udało nam się. Wbijam na pełnej. Kogo tu nie widzę. Próbujemy tędy ich podlecieć. Kurwa.
Nie pozwolę ci umrzeć.
Thank you. Dobra, mamy go. Ale jestem dobry. W ogóle jestem takim dobrym, jakby to powiedzieć, parkurowcem w tej grze. O Bożu, Bożu.
Wróg pojawił się w okolicy.
O, mina rozwalona. Dobra, jest powalony. Zabity. Dostał.
Przyjęto kontrakt. Ważny cel.
Ale ze mnie cwan.
O Jezus. A! Kurde.
Tobie i nie zawiodę się.
Nie mam pojęcia, muszę jakoś zlecieć im na plecy i pomóc.
Dobry plan.
Okej, okej.
Jak ty mnie zaimponowałeś?
Jeden powalony.
Dead or alive, you are coming with me.
Dobra, powalony.
Oddział jest w pierwszej piątce. Zgubiliście wrogich tropicieli. Tak trzymać. Zbliża się chmura gazu. Zalecam dotarcie do bezpiecznej strefy. Sporo drogi przed wami.
Aj, po co ja wyszedłem? A. Guys! Kurczę, drugie miejsce!
Następnym razem zwyciężymy.
Nie najgorzej nam to wyszło, następnym razem zwyciężymy, mam taką nadzieję. O nic, no pokonał nas strach. No ładnie.